Tutaj trochę kolorów. Zacznę od eleganckich. No, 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 co? Potrójne zwycięstwo. Jacob Cohen. Włoska marka robiąca rewelacyjne dżinsy, spodnie. Zaczniemy sobie od tych. Żeby dostrzec prawdziwą jakość i to mnóstwo detali, które tę jakość symbolizują, warto sobie takie spodnie wyciągnąć na drugą stronę. I teraz możemy zobaczyć, ile tutaj jest tego piękna, jakości i pracy włożonej w produkt. To jest pięknie zdobiony materiał, mnóstwo jakichś metek naszywanych. Często takie marki też zamieszczają swoją filozofię. I to trochę brzmi jak z pamiętnika trzynastolatki, ale mają do tego prawo, tak? Idź do łóżka z marzeniami, obudź się z celem. Co jeszcze tutaj znajdziemy? Hologram i kod QR, żeby sobie móc sprawdzić, jaki to produkt, czy to jest legitne. No i oczywiście ich znak rozpoznawczy, czyli farbowane końskie włosie na metce z tyłu, z tym J, Jacob Cohen. To w ogóle marka, która nazwała się na cześć gościa, który wynalazł nity. To jest piękna pętla i to, w jaki sposób ta włoska marka robiąca dżinsy premium oddaje hołd dla dżinsów w ogóle. Bo ten Jacob w nazwie Jacob Cohen to właśnie jest na cześć Jacoba Davisa, który był krawcem, który ratował spodnie górników i potem założył spółę z Levi'sem. No rewelacja, cena jest mniej rewelacyjna. 400, no ale to są spodnie, które są warte tej ceny, zdecydowanie. No ja to tutaj zostawiam, ale jeśli wy potrzebujecie dobrego jeansu, to są dobre pieniądze.